No i mamy to, widzowie, doczekaliśmy się, wreszcie jest aktualizacja, mamy nowy letni, wakacyjny domek. Zaraz sobie to sprawdzimy tutaj razem z moimi widzkami oraz 5 nowych rzeczy. Chyba są to jakieś meble i nawet jest jedna rzecz VIP-owska, więc zaraz sobie to sprawdzimy. Dodatkowo naprawili też różne bugi, różne błędy, więc zaczynamy ten odcinek. Zostawcie łapeczkę do góry, ja klikam zagraj standardowo za 3, 2, 1. Zobaczcie, to jest Marlena, Mela oraz Nela. Każda z nich ma moją bluzeczkę. Jeśli wy byście też chcieli mieć moją bluzkę, dołączajcie do mojej grupy z Robloxa Team PatiX. Słuchajcie, jak już przystało na wakacyjny letni domek, skoro jest taka aktualizacja, to ja też się przebiorę. Nie wiem, czy jeśli wejdę tutaj w tą zakładkę, to czy znajdzie mi moje koszulki. Jak nie, no to zostanę w tej. Uwaga, nie znaleziono wyników. Trzeba by było tutaj skoda, więc ja na razie zostaję w mojej wiosennej bluzeczce, ale słuchajcie, już niedługo się pojawi letnia. Dajcie znać w komentarzu, jaką chcielibyście koszulkę letnią, co by miało się na niej znaleźć. Bo jak wiecie, ja mam już takie topy, jak tutaj dziewczyny mają założone. Mam też różne inne bluzeczki, bluzy, wszystko jest na moim sklepie w Robloxie Team PatiX, taka grupa. Pierwsza linijka w opisie. No dobra, zaczynamy w takim razie od pierwszej pozycji, czyli idziemy sobie na działeczkę 11. Klikamy tutaj na 11 i oczywiście lecimy w dół. Uwaga, jest ten dom, słuchajcie, ale nie ma on obwódki czerwonej, oznacza to, że nie będzie w nim żadnych sekretów. No szkoda, szkoda, bo myślałam, że może się pojawią jakieś sekrety, coś fajnego, żeby można było zrobić. I zobaczcie, domek się ładuje, jest dość duży, ale słuchajcie, z wyglądu przypomina mi domek, który jest już tutaj dostępny w Brookhaven, więc troszkę jakby taka modyfikacja, nie wiem, co o tym myślicie, zobaczcie. No, zaraz sobie to zobaczymy wszystko. Mam nadzieję, że skoro to jest wakacyjny domek, to oczywiście musi też być basen. Dziewczyny tutaj tak mega fajnie wakacyjnie wyglądają, więc mega fajnie pasują do tego domu. On jest żółty, ale widzę, że tego żółtego jest dość sporo i chyba też w domu jest dość sporo tego żółtego. Zobaczcie, mamy tutaj dywany, mamy tutaj ściany, więc myślę, jakbyśmy zmienili sobie kolor, na przykład na kolor różowy, czyli mój ulubiony oczywiście, to zobaczcie od razu, jak to fajnie wygląda. Jest naprawdę dużo różowego, więc za to plus, że możemy ten kolor zmieniać i zobaczcie, nawet tutaj murek, takie fundamenty, tutaj też doniczki wokół. Fajnie się to zmienia i wygląda to naprawdę ładnie, bo można zobaczyć z góry, że nawet dach jest fajnie zmieniony i ten kolor naprawdę robi tutaj duże znaczenie i fajnie to wszystko się zmienia. Dobra, sprawdzamy sobie. Mamy tutaj salon. Oczywiście mamy też kuchnię. Słuchajcie, zdradzę Wam jedną rzecz. To pokazały mi Wicki, Nela, Marlena oraz Mela. Nela, Mela, Marlena. <laughs> Jak to się fajnie rymuje. Słuchajcie, ja się teraz zmniejszę. Przed chwilą już mogliście to zobaczyć. Mogę sobie normalnie tutaj wejść do okapu, słuchajcie. Nie no, tego to ja nie wiedziałam, nie spodziewałam się tego. To jest najlepsza skrytka, jeśli chodzi o chowany. Słuchajcie widzowie, koniecznie jeśli mnie oglądacie, pamiętajcie to, że możecie się tutaj schować. Już niedługo zrobimy sobie nowy chowany i w nowym chowanym będzie można wygrać na przykład premium albo coś, jeszcze sobie wymyślimy, albo nową letnią koszulkę. Tak samo można się schować do lodówki, słuchajcie, dziewczyny mi to pokazały, ja w to totalnie nie wierzyłam. Oj, czekajcie i patrzcie, weszłam do lodówki Zamykamy drzwi i po prostu... No czajcie to? Pokażę wam. Jestem w lodówce, w ogóle mnie nie widać. Wezmę se lody. <laughs> Ja nie wiem, widzowie, czy można było takie coś robić zawsze? Chyba nie, ja przynajmniej nie kojarzę, bo ja jestem dobra z sekretów, jeśli chodzi. Więc no taka ciekawostka, możecie się schować albo w lodówce, albo w okapie. No nieźle. Dobra, sprawdzamy sobie ten domek, już normalna robię się, wysokość normalna, dziewczyny, idziemy. Mamy światełka różne, tutaj jest stół, jadalnia, mamy tutaj biuro, czyli komputer, jest też sypialnia. Okej, patrzymy sobie, czy tutaj są gdzieś jakieś sekrety, ale raczej nie ma żadnych sekretów, dlatego że od razu byłoby widać obwódkę tego. Mamy tutaj wielki salon, możemy sobie... Salon, co ja gadam? Sypialnia, ale widzowie, wybaczcie, jest godzina 23, kiedy ja to nagrywam i moje widzki razem ze mną czekały na ten moment, żeby nagrać to. Ale kominek fajny, dobra. Sypialnia, kto by chciał dołączyć do mnie, do mojego domu? Nie wiem, czy to byłby mój dom. Na razie swoją drogą patrzę sobie i szczerze mówiąc, widzowie, nie jestem jakoś mega zachwycona. Mam wrażenie, że ten dom jest jakby modyfikacją domu, który już tutaj był w Brookhaven. Po prostu pozmieniali pomieszczenia i dodali jedną kondygnację wyżej. Dziewczyny się absolutnie ze mną zgadzają, tu się malują, ale zaraz wam też pokażemy ten dom, żebyście wiedzieli, o co nam chodzi. Przypatrzcie się uważnie. Dobra, może są jakieś detale, że tutaj ta garderoba może jakoś lepiej wygląda, że jest może większa. No dobra, może niech im będzie, ale okej. Idziemy dalej. Skoro tu już weszliśmy, to teraz mamy tutaj łazieneczkę. No i tutaj mamy kolejną taką sypialnię bardziej dla dziewczynek. Okej, sprawdźmy sobie tutaj, czy można tutaj gdzieś wlecieć. Nie, tu są od razu po prostu schody. Dobra, zaraz sobie kamerą wszystko przejedziemy. No i właściwie to tyle. Patrzcie, tu są tylko trzy jakby pomieszczenia. Dobra, a czy coś jest za tymi drzwiami? O nie, dobra, to jest od razu kominek. Tu nic nie ma. No widzowie, totalnie nic tu nie ma. Czyli bardzo mało pomieszczeń, szczerze mówiąc. Tu jeszcze chyba nie byłam, czy byłam? Tu chyba byłam. Jest tylko łazienka. A zobaczmy sobie, czy coś jest... Nie, tu nawet nie ma nic pod schodami, bo te schody są takie proste, że tutaj nic totalnie nie ma. Idziemy sobie na zewnątrz, bo na pewno... Ej, tu nawet nie ma basenu? No nie wiem. Ej, dlaczego nie ma basenu, skoro to jest wakacyjny dom? Czemu nie ma basenu? O co tutaj chodzi? Mega słabo. No ale dobra. Tam jest też wyjście na taras, można sobie wyjść. Dobra, ale widzowie, skoro tam jest wyjście na taras, to musi być jakieś miejsce, czyli musimy sobie teraz zobaczyć, jakie są propsy. Otwieram propsy, bo tam było napisane, że są nowe. O, ale fajnie dodali tutaj taką ikonkę, taka emoji jest. Widzę, że dziewczyny już tutaj fajnie postawiły. Patrzcie tylko na to, mamy nowe rzeczy. Możemy sobie tak naprawdę ten dom wakacyjny lepiej ozdobić i na przykład postawić sobie tutaj klasy i grać. Hopsa, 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 sa. Gramy sobie w klasy. Ej, widzowie, kto kiedyś grał w klasy? Dobra, mamy takie coś. Możemy też postawić sobie Takie coś, że niby wchodzimy. Ej, fajnie taka ozdoba. O, nawet fajnie, miło, przyjemnie. Idziemy dalej, bo to było na razie dwa. O, tutaj widzę, że jest jeszcze też ta emoji. Sprawdzam sobie. Tutaj! Ej, patrzcie, to jest z VIP-a! Z VIP-a jest taka huśtawka, patrzcie. Ej, postawię jakoś prosto, czekajcie. Tu jest jedna i tutaj dam drugą, żeby każdy się zmieścił, bo w ogóle w tym domu nie ma garażu? Ej, w tym domu nie ma garażu? Faktycznie nie ma tutaj garażu. Patrzcie, jak dziewczyny się super huśtają, ale fajnie wyglądają. No nieźle i zobaczcie, takie huśtawki to są z VIP-a. Fajny jest ten efekt, że jakby się można bujać. Ej, rzeczywiście, patrzcie, można się bujać. Klikam i normalnie bujamy się. Fantastyczne. Widzę, że to jest też nowe. Ej, co to jest? To tak, że można sobie usiąść. Ej, szczerze, te meble nowe, które tutaj dodali, nie dali ich w domu, tylko tutaj, czyli można sobie dekorować. Fajne są, wiecie co mi to przypomina? Trochę te meble zaczynają mi przypominać Berry Avenue. Ja nie wiem, czy ostatnio słyszeliście, ale ja mówiłam, że chciałabym w Brookhaven takie fajne mebelki. Te meble to jest topka. Meble są super. Dobra, słuchajcie, idziemy teraz na górę. Musimy wyjść na balkon. Tylko jak wyjść na balkon? Nie będzie tu wyjścia na balkon? Nie żartujcie, nie ma tu wyjścia na balkon? Ej, no wiecie co? No to my sobie sami zrobimy. Jak może nie być wyjścia na balkon? Dobra, ja sobie zrobiłam i normalnie same sobie... Możliwy pożar wykryty w twoim domu? Złap dom w ogniu? Co? Gdzie? Jaki pożar? O co chodzi? Dobra, i słuchajcie, ja sobie sama tutaj zrobię balkon, żeby było fajnie. O, zobaczcie, ja sobie to... O nie. Jak to się stało? Mam pożar w domu. No, trudno. Życie. <laughs> I dajemy sobie tak, zobaczcie, możemy fajnie udekorować, ale czad. I dajemy sobie też te nowe rzeczy. Tak, ja wiem, że się pali. Nieważne. Nieważne. Możemy sobie też wykorzystać oczywiście rzeczy, które już mamy dostępne, czyli na przykład to. O, dajemy sobie tu krzesełka i robimy sobie... Dlaczego tam jest pożar? Jak się to zrobiło? Jak to się stało? Nie mam pojęcia. Mamy też takie ogrodzenie. O, zobaczcie, możemy sobie tutaj to postawić. O, patrzcie. No i co? Mamy balkonik elegancko. Zrobił się sobie balkon. No. A kto nam zabroni? Czy są tu jakieś lepsze? Nie, nie ma nic lepszego. Chyba że takie płotki może dodamy. O, to jest już coś lepszego i możemy tutaj dać na różowo. O, dobra, dobra, widzowie, to będzie pasować. To jest genialne. Czyli tutaj dajemy sobie pyk, takie właśnie tu bramki, żeby nie wypaść. No i dajemy to na różowo i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Teraz nie chcemy tego, więc to usuwamy. Dajemy sobie to tu i sami sobie zrobiliśmy balkon. A co? Oni nam nie zrobili, to my sobie sami zrobiliśmy. Proszę bardzo. O, tutaj dziewczyny nagrywają, tylko w moim domu się pali. Nie wiem, czemu w moim domu się pali w ogóle, ale oknie. <laughs> Dobra, mniejsza o to. Dobra, klikam. No i zobaczcie, sama sobie zrobiłam balkon. Fajnie wygląda? Super. Można sobie usiąść i chillować. Tak, ja wiem, że ja mam w domu pożar.
Trudno, pali się, wiem o tym, że się pali, zaraz trzeba to ugasić i tak sobie będziemy tu spędzać czas na dworzu, na. Patrzcie, jaki piękny widok w dodatku. Ja nie wiem, że ktoś nie wpadł na to, żeby zrobić tu balkon. No wiecie co? Niby tam jest jakiś wychodek. <laughs> Wychodek, jak ja już mówię. Dobra, chyba trzeba iść się zmierzyć z tym pożarem, bo mamy jakiś większy problem. O, czekajcie. Dziewczyny, dajcie mi się położyć. O, dobra. Chyba trzeba ugasić pożar. Jak to się stało w ogóle? Dobra, bierzemy gaśnicę. Gdzie jest gaśnica? Gdzie jest gaśnica? Dobra, mamy to. Robimy to. <laughs> Przestań nagrywać, Marlena! Trzeba gasić pożar. Jak to się stało, że mi wybuchł pożar w domu? Kto to zrobił? Co? Jak to się stało, że wybuchł mi pożar w domu? Ej, co tu się stało? To przez tą lodówkę, że ja do niej weszłam? Czy już jest wszystko dobrze? Ej, no ja cały czas słyszę jeszcze gdzieś ogień. Ja nic tutaj nie klikałam. Było otwarte okno. Dobra, nieważne. Patrzcie, tutaj zrobili takie barierki, tak? I tutaj też można fajnie sobie zrobić taki taras, grill i tak dalej. Czemu nie ma basenu? Ja to bym w ogóle jakoś inaczej wszystko zdobiła, widzowie. Dawajcie, robimy to. Gdzie jest basen? Basen jest tu. No musi być basen, zobaczcie. Jeden, proszę bardzo, drugi. Musi być też piaskownica dla dzieci. No gdzie tam musi być też parasol? O, zobaczcie, no. Teraz to jest życie, a nie. O, patrzcie, Nela tu siedzi w basenie. Elegancko trzeba. No, jakiś ręczniczek, a nie. Oni tutaj za bardzo nie udekorowali nic, średnio. No ale dobra. W każdym razie podobają mi się te wszystkie propsy, widzowie. Za to duży plus. Oceniam te propsy. Serio 10 na 10. To jest przepiękna huśtaweczka, taka teraz modna. To mi się też podoba, można się bawić. Jest to bardzo fajnie graficznie zrobione. To siedzisko też jest spoko. No i ta huśtawka to jest w ogóle sztos. Ona jest tylko dla VIP-ów, ale bardzo fajna. Jeśli chodzi o dom, nie zrobił ona mi jakiegoś wrażenia, mało dekoracji. I w dodatku, no nie wiem, może któraś z dziewczyn zrobi tutaj ten domek, żeby wam pokazać, jaka jest różnica. O, patrzcie, Mela właśnie robi domek, który jest bardzo podobny. Czy to jest taki sam? Nie. Ale zobaczcie, on wizualnie jakoś niespecjalnie się różni, bo po prostu tutaj jest garaż, a tutaj nie ma garażu, ale zobaczcie, te światełka i tak dalej, jest to jakieś takie bardzo, nie wiem, trochę podobne? Tak mi się wydaje, no zobaczcie. No naprawdę, oni się bardzo wzorowali, ten dom nie jest jakoś wybitnie inny, nie jest ich, tylko oni się po prostu bardzo tym wzorowali. Nie wiem, sprawdźmy sobie ten dom, wejdźmy do środka i zobaczcie, też tak się wchodzi i mamy tutaj od razu sofę i telewizor. Kuchnia jest może troszkę inaczej, ale na dole mamy też łazienkę, mamy i mamy jeden pokój, mamy. Jest tak samo, tam też tak było, tylko że po prostu dostawili.
Chyba schody są nawet takie same. U góry powinna być łazienka, zgadza się. Tutaj jest też sypialnia taka, no zgadza się. I największa sypialnia jest, to jest sypialnia właśnie z tą garderobą. Zobaczcie, no wszystko jest tak podobne. No może tam jest trochę bardziej rozbudowane, tamten jest większy, ale no jest bardzo podobnie. Słuchajcie, jakby zmienić jeszcze kolor, to w ogóle, serio. No naprawdę, mega podobne, widzowie. Więc ten dom tak bym oceniała, no niezbyt, niezbyt mi się widzi. Czekajcie, muszę jeszcze wejść tutaj. No i zobaczcie, bardzo podobnie to wygląda. Może troszkę więcej miejsca jest, jest to większy dom. No ale nic specjalnego. Troszkę znamy już ten wygląd, troszkę znamy ten dom, więc nie jest to nic wybitnego. Także ogólnie dom średni. Fajnie, bo się przyda. Szkoda, że nie ma basenu, a to jest wakacyjny. Także oceniam go tak 7 na 10, ale te przedmioty, te nowe propsy, siedziska to oceniam 10 na 10, na serio, widzowie. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba taki update, czy też macie takie zdanie jak ja. Długo na niego czekałam. No mam nadzieję, że w kolejnym może już się pojawią jakieś sekrety, coś fajnego. I jeszcze sobie dla pewności wlecę na przykład, nie wiem, w dół. Tu nic nie widzę. Żadnych tajnych przejść, chociaż czekajcie. Czy tutaj by było coś? Spróbujmy sobie zobaczyć. Czekajcie, coś mi się tu wydaje, czy nie? Czy my gdzieś przejdziemy? Okej, tu jest jakby coś tam, ale tak nie do końca. Czekajcie, tam jest taka, widzicie? Tutaj wnęka, ale nie można tam przejść. No dobra, tutaj nie ma żadnych sekretów, nie będziemy w to wnikać, bo naprawdę no nic tutaj totalnie nie widać, więc chyba jest pusto, bo nawet nie ma żadnej obwódki czerwonej, więc wychodzi na to, że nie mamy sekretów. No trudno, widzowie. Dzięki, że oglądaliście i widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze tutaj dostałam jakiś list. Spadajcie na grupę na Roblox PatiX Team, tak? <laughs> Dołączajcie do mojej grupy z Robloxa Team PatiX. Zapraszam serdecznie, a my widzimy się jutro. Pa!